Hej, siemanko, jestem Lukas z kanału lukasgames sześćdziesiąt dziewięć. Witam was w kolejnej serii, jakie są gry z dzieciństwa, a więc w gry, jakie ja grałem, gdy byłem mały. Na sam początek zaczynamy od gry z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego Need for Speed dwa, wersja Special Edition, którego autorem jest Electronic Arts. Firma ta do dziś produkuje kolejne odsłony właśnie z serii Need for Speed. Ja tu sobie taki wybrałem taki tryb Knockout One Players. Jeszcze nie wybrałem, teraz sobie wybiorę, o, dokładnie Knockout One Players. Autko Lotus G T jeden. To może tak pokrótce opowiem, o co chodzi w tym trybie. Tryb ten polega na tym, iż mamy osiem albo też siedem mapek, w których właśnie nie możemy być ani razu na ostatniej pozycji. W sensie, że jeżeli będziemy na ostatnim miejscu, to wtedy odpadamy z gry i niestety przygoda właśnie tutaj się kończy. Postaram się nie odpaść właśnie tutaj z tej gry. I będę się wam starał pokazać wszystkie mapki, jakie tutaj są. Serię tą podzielimy na dwa odcinki, żebyście się tutaj zbytnio nie zanudzili go oglądając, tak więc ja sobie podzielę to na jakieś dwa, dwudziesto, może piętnastominutowe właśnie takie, takie odcinki, które, w których wam właśnie zaprezentuję tą grę, jaką jest Need for Speed dwa, wersja Special Edition. Dokładnie, mamy ostatnie okrążenie, jestem na siódmej pozycji, tak więc jest całkiem, całkiem nieźle. Jak już wam wspominałem, jadę sobie autkiem Lotus G T jeden, to jest klasa A. Najmocniejszym autkiem właśnie w tej klasie jest McLaren F jeden, ja jadę autkiem najsłabszym, ale niekoniecznie tak pod tym względem. Ono jest najsłabsze, ponieważ ma najmniejszą szybkość maksymalną, natomiast jest baz-, jest bardzo, bardzo zwrotne, co w kolejnych mapkach właśnie <clears throat> będzie jak gdyby jego dużym atutem, ponieważ w mieście, jak dobrze wiecie, nie najważniejsza jest prędkość, a zwinność. Dobra, chyba nam się uda dojechać. Tak, jesteśmy na siódmym miejscu, a więc nie najgorzej.
You've got a top ten time. You've qualified for the next round of the knockout competition.
No właśnie, mamy kwalifikację do kolejnej rundy, no to lecimy sobie z kolejną mapką. Bodajże jakaś Australia, kangur tam był namalowany.
I w tej mapce właśnie się przekonacie, jak kiedy auto jest, jaką to auto ma siłę właśnie w mieście, gdy jest dużo zakrętów i jak można nim bardzo łatwo manewrować się. Ogólnie to była moja pierwsza gra, jaką dostałem, jaką sobie kupiłem, będąc na wakacjach w Niemczech. Wow, coś mi tutaj e, poleciało na szybę. E, oczywiście w wersji pudełkowej, oryginalnej mam jeszcze to pudełko na pamiątkę zachowane i chyba nigdy go nie wyrzucę. Tak więc e, kiedy tą grę dostałem, po prostu spędzałem przed komputerem całe długie dnie i wieczory i w ogóle grałem w to non-stop, ponieważ tak mi się spodobała. Jak, jak na tamte czasy to gra była naprawdę, naprawdę całkiem niezła. I oczywiście robiła dużą, dużą furorę. Później wyszedł Need for Speed trzy, już tak nie było. Ale dopóki Need for Speed trzy nie wyszedł, także grało się w tą grę cały, cały czas. Ja tu mam takie bojowe zadanie. Tutaj na początku jadą dwa McLareny. Ja bym się musiał tych McLarenów pozbyć. Z tego względu, iż jeżeli one dojadą mi do ostatnich... O fuck. Do ostatnich... No kurde. Do ostatnich mapek, to później będę miał problem, bo one są bardzo, bardzo szybkie i najlepiej jakby one gdzieś po drodze sobie przypadkiem odpadły. Popatrzcie, jak ja się szybko do niego zbliżam, przez to, że właśnie to auto ma takie dobre skręty, taką dobrą przyczepność na zakrętach. To jest niewątpliwie jego duży, duży atut. Dobra, jeden się tu wywalił na szczęście, ale on i tak pewnie ostatni jeszcze nie przyjedzie. Jeszcze byśmy się musieli tym zająć. <clears throat> O właśnie, teraz to tutaj to widzicie, to te, lata, te latające i rozmazujące się mi tutaj na szybie, a dokładnie na ekranie, na ekranu monitora y, takie plamki, to są osy. I to jest efekt trzy D F X. Ja tego nigdy wcześniej nie widziałem, y, ponieważ wtedy miałem komputer troszkę, troszkę słabszy, który niestety trzy D F X-a nie obsługiwał. E, no i co za tym idzie, nie mogłem właśnie używać różnych takich efektów, tak więc, więc widzę teraz też to po raz pierwszy. O, tam się ktoś wywalił, dobra, super. No i naprawdę jest to bardzo, bardzo fajne, wam powiem, kurde, bo, bo robi to wrażenie, także niewątpliwie fajnie to było wtedy mieć, no ja wtedy tego nie miałem, także musiałem jakoś sobie radzić e, bez tego. Ładnie tutaj.
Ja już trochę wyszedłem z sprawy, ale ogólnie to nie jest najgorzej. Dobra.
And the G T one wins!
McLaren niestety dojechały, czego nie chciałem bardzo, no ale cóż.
Congratulations, you've got a top ten time for this track.
Może uda się w kolejnych e, jakichś
You've qualified for the next round.
planszach właśnie zrobić tak, żeby one nie dojechały. Trzecia mapka. Jakaś plaża, być może w Kalifornii, być może nie. Ale mi to na jakąś Kalifornię tak mniej więcej wygląda. No i na starcie oczywiście wszyscy mnie biorą, ponieważ oni są jak, kurde, jak wam mówiłem, już dużo, dużo mocniejsi. Wow. Cóż się to porobiło, proszę państwa, no. A ja jestem słabszy, ale później jak są zakręty, no to już dajemy radę sobie w zupełności. Dobra. Wow. Kurde, ostatni jestem. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Tu ogólnie jest taki most e, z takimi linkami, takimi... Mm, kurde, jak to się nazywa? Fuck. No, taki most ze sznuro, ze, ze sznurków. E, I jak po prostu przywalicie bardzo mocny, e, no, w te liny czy sznury, czy jak to tam zwał, jak zwał, e, wtedy właśnie możecie wypaść. Kurde, trzymaj się z McLaren, no. Dobra. E, no i wracając do tego, jak walniecie sobie w ten e, most ze sznurów, to wtedy wypadacie z niego i wpadacie gdzieś tam daleko, daleko do jakiejś takiej rzeki. Ale oczywiście potem autko się wam znowu restartuje, możecie jechać dalej, no ale jest taki motyw także jak nie jest jakiś to powiedzmy niezniszczalny, ani nic, nic, nic w tym stylu. Gonię go, gonię i nie umiem go kurde dogonić, no. Mm.
O! Wszyscy jadą. Dobra, udało mi się wywalić tego McLarena i on już raczej nie dojedzie na punktowanym miejscu, co mnie niezwykle cieszy. Ładnie, ładnie. Dobra, jesteśmy chyba na drugim miejscu, raczej tu nic więcej już nie zdziałamy. Kurde, dojechały obydwa McLareny, fuck, ktoś tam się jeszcze wywalił po drodze. Oj, niedobrze.
Ten time for this track.
A już się tak cieszyłem, no, że ktoś pozostanie.
You've qualified for the next round of the knockout competition.
No nic, dobra. Mamy kolejną kwalifikację do kolejnej rundy, tak więc możemy sobie dalej jechać. Powiem wam e, tak, ja w tą grę grałem ostatni raz bodajże w dwa tysiące piątym roku, ale jak teraz tak na nią sobie patrzę po tej dziewięcioletniej przerwie, no tak mniej więcej dziewięć lat gdzieś to będzie, to kurczę, tak ja bym w nią grał normalnie wczoraj. Wszystkie te zakręty tutaj, tę mapkę i tak pamiętam dobrze, że to jest szokarz. Jak ja tą grę dostałem, to przegrałem z nią no długie, długie naprawdę zimowe wieczory. I to nie sam, ale też także z, z kolegami żeśmy du- dużo właśnie grali yy, w tą gierkę. Z tego względu, iż ma ona też właśnie tryb do grania w dwójkę, czyli ekran nam się dzieli na pół i jeden gracz gra u góry, a drugi gra na dole. Można się właśnie razem ścigać z kumplami, ze znajomymi. Bardzo, bardzo fajny motyw też e, zrobiony. Tu gdzieś chyba skróty były, tak mniej więcej coś mi się kojarzy. O, tak, świetnie. Proszę, jakieśmy ładnie skoczyli sobie tutaj do pierwszej trójeczki.
Ale music. Kurde, teraz mnie trochę wyniosło. Dobra.
Final lap.
Wow. Ciężka walka. Żebym się tutaj teraz nie wywalił nigdzie, kurde. Nie będzie dobrze. Chciałem go tak wywalić, fajnie, ale mi się nie udało. Dobra. No to nic, trudno. Mm. Kurde, jedziemy, jedziemy. Wow, nie, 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 bo ja też teraz mogę, kurde, przez tą całą śmieszną zabawę nie dojechać, a tego byśmy nie chcieli. Fuck. Chyba będzie tutaj walka do ostatniego metra, coś mi się tak wydaje. No dobra. Ciśniemy.
To był teraz jeden wielki pic. E, zrobiłem to wam to powiem specjalnie po to, żeby wykluczyć jednego McLarena, żeby później było mi łatwiej. I tak też mi się udało, ale graniczyło to naprawdę z dużym, z dużym ryzykiem tego, iż jeżeli coś by mi nie wyszło, no to wtedy, kurde, e, byśmy po prostu odpadli.
You've got a top ten time for this track.
Jak sami widzicie, tutaj jest też prędkość maksymalna pokazana. Ja miałem największą sto dziewięćdziesiąt pięć, a taki McLaren ma właśnie dwieście dwadzieścia dziewięć, prawie dwieście trzydzieści już.
You've qualified for the next round of the
Także jest ogromna właśnie e, różnica w prędkości maksymalnej, ale to się akurat nie przekłada na to, e, na zwrotność tego auta, który jest sto razy bardziej zwrotniejszy właśnie niż ten kurde McLaren. Nie wiem, jak jest w rzeczywistości, bo nigdy nie jeździłem ani jednym, ani drugim, ale w grze jest to naprawdę duża, duża różnica i oczywiście na plus dla Lotusa G T jeden. E, znowu tutaj widzicie w tej grze taki deszcz teraz sobie pada tutaj. To też jest kolejny efekt właśnie tego trzy D F X-a, który jest, który teraz posiadam, a przedtem go nie miałem. Niby taki bajer, kurczę, a jednak jest to duży, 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 duży efekt właśnie dodaje, e, do gry. Fordzik mnie właśnie wymija. Jak puszczę, bo tu też gdzieś chyba są skróty. O, dokładnie tak. Tu można zjechać. I znów jesteśmy na miejscu pierwszym. Kurde, co za cham. Co za, co za chamstwo, no.
Nie, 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 nie. Fuck, mi się gra zblokowała jeszcze. Dobra, mamy ostatnie okrążenie. Teraz się musimy maksymalnie skupić, abyśmy nie odpadli, kurde, z tej tutaj, z tego wyścigu. Fuck. Nie. Nie. W takim momencie, fuck. Dobrze, że tamci też leżą. Może, może uda nam się jakoś tutaj dojechać w miarę bezpiecznie. O ile tutaj jazdę w tej grze można nazwać bezpieczną. Bo ona raczej z bezpiecznością nie ma nic wspólnego. Dobra, tu jedziemy, jedziemy tu, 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 tu. Jest i McLaren, dobra, ale to nas tutaj nic nie ratuje. E, myślę, że chyba dojedziemy tutaj na punktowanym dokładnie, albo raczej na premiowanym miejscu. Tak, bo ten jest daleko. Aj, myślałem, że będę drugi. Dobra. Ech, oto nic. Jesteśmy na trzecim miejscu, zakończyliśmy kolejną mapkę. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za, tą, za ten odcinek i zapraszam was już do kolejnego z serii Need for Speed Special Edition w ramach właśnie gry z dzieciństwa. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hejose!